Teraz czas na tkanki zwierzęce. Dzielimy je na nabłonkową, mięśniową, łączną i nerwową. Zaczynamy od nabłonkowej, czyli jest to po prostu tak zwany nabłonek. On występuje w kilku rodzajach, ale ma, te, te wszystkie rodzaje mają cechy wspólne. Nie mają substancji międzykomórkowej, komórki ściśle do siebie przylegają. Jest obecna tak zwana błona podstawowa i zbudowane są głównie z włókien białkowych. Nabłonki możemy podzielić ze względu na kształt, a także liczbę komórek. I mamy nabłonki jednowarstwowe, czyli nabłonek płaski, który występuje na przykład w pęcherzykach płucnych. Sześcienny, on występuje w naczyniach nerkowych i gruczołach. Walcowaty w jajowodzie, przewodzie pokarmowym i on ma takie charakterystyczne rzęski. Wielorzędowy w układzie oddechowym, on też ma rzęski. No i nabłonki dwuwarstwowe, nabłonek płaski, który jest w skórze właściwej, rogówce oka i w pochwie, i walcowaty, który jest w męskiej cewce moczowej i w przewodach łzowych. Tkanka nabłonkowa jest najmniej zróżnicowaną tkanką w naszym organizmie i mamy jeszcze jeden możliwy podział ze względu na funkcję, czyli są to na przykład nabłonki gruczołowe, zmysłowe czy rozrodcze. I tutaj mamy różne klasyfikacje, przykłady występowania, budowę właściwości i funkcje tkanki. Także można się z tym jak najbardziej zapoznać. I możemy przejść do tkanki mięśniowej. Tkanka mięśniowa różnicuje się na trzy typy komórek. Każdy z nich tworzy inną tkankę mięśniową i każda tkanka pełni inną funkcję w układzie mięśniowym. Tutaj na obrazku widzimy akurat tkankę mięśniową poprzecznie prążkowaną szkieletową. Jej komórki tworzą komórczak w kształcie cylindrycznym, który nie rozgałęzia się. Jądra komórkowe zajmują peryferyjne miejsca w komórczaku. Prążkowanie jest regularne i mamy tutaj dwa typy prążków, które składają się z filamentów aktynowych lub filamentów miozynowych. Ta tkanka występuje w mięśniach szkieletowych, czyli w mięśniach przymocowanych do kości, w tym język i przeponę. I właśnie język i przepona akurat nie są przymocowane do kości, także są takim wyjątkiem.
I jeszcze jeśli chodzi o skurcz, to skurcz mięśni szkieletowych jest zależny od woli. Te skurcze są stosunkowo szybkie i mięśnie stosunkowo szybko się męczą. I następna tkanka to tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana sercowa. Widzimy tutaj komórczak o cylindrycznym kształcie, który jest miejscami rozgałęziony. Jądra komórkowe są rozmieszczone centralnie. I tak jak w przypadku mięśni szkieletowych mamy tu też prążkowanie. Prążkowanie jest regularne i występują dwa typy prążków składające się albo z filamentów aktynowych, albo miozynowych. I ta tkanka tworzy mięsień serca. Skurcz mięśni sercowych jest niezależny od woli. Mięśnie pracują w umiarkowanym tempie i w umiarkowanym tempie się męczą. I ostatni typ to jest tkanka mięśniowa gładka. Komórki o kształcie wrzecionowatym, jedno jądro komórkowe znajdujące się w centrum komórki. Nie mamy tutaj prążkowania. Filamenty rozmieszczone są nieregularnie i ta tkanka występuje głównie w ścianach narządów, na przykład żołądka, jelita cienkiego, pęcherza, macicy, jajowodu, a także w ścianach naczyń krwionośnych. Skurcze tych mięśni są niezależne od woli, są stosunkowo wolne i mięśnie stosunkowo wolno się męczą. I tutaj mamy takie porównanie w tabelce <laughs> dla wzrokowców. Ale myślę, że warto też sobie jeszcze przypomnieć, czym jest sarkomer. Jest to podstawowa jednostka funkcjonalna mięśnia szkieletowego. Sarkomer składa się z leżących naprzemiennie prążków anizotropowych. One są zbudowane z filamentów miozynowych i prążków izotropowych, które są zbudowane z filamentów aktynowych. Kiedy dochodzi do skurczu, te filamenty aktynowe wsuwają się w puste przestrzenie między filamentami miozynowymi i długość mięśnia szkieletowego i sarkomeru ulega skróceniu, ale długość samych filamentów nie. I teraz tkanka nerwowa. Ona składa się z dwóch rodzajów komórek, z neuronów i komórek glejowych. Ich funkcją jest dostarczenie do neuronów substancji odżywczych, wydzielanie neuroprzekaźników do neuronów i wytwarzanie neuronom otoczek mielinowych. Funkcją neuronów za to jest przewodzenie impulsów. I neuron składa się z dwóch części, neurytu, którego wypustki to aksony, i z perykarionu, którego wypustki to dendryty. Neurony i komórki glejowe tworzą włókna nerwowe. Neurony są Ułożone podłużnie, łączą się za pomocą tych wypustek, czyli aksony z dendrytami. I pomiędzy wypustkami mamy taką pustą przestrzeń, która nazywa się synapsą. Neurony możemy podzielić na jednobiegunowe. One składają się tylko z perykarionu lub tylko z neurytu. Pseudojednobiegunowe nie mają neurytu. Z perykarionu wystaje akson i dendryty. Dwubiegunowe, one posiadają i neuryt, i perykarion, i po jednym aksonie i dendrycie. I ostatni typ to są wielobiegunowe. One posiadają neuryt, perykarion, jeden akson i wiele dendrytów. Tutaj możecie zobaczyć podział tkanki łącznej. Mamy tkankę łączną właściwą, wiotką, zbitą, siateczkową, tłuszczową, zarodkową, tkankę łączną oporową, chrzęstną i kostną i tkankę łączną płynną, czyli krew, limfę i hemolimfę. Każdy rodzaj tkanki łącznej składa się z trzech typów elementów: z komórek, z substancji podstawowej i z włókien kolagenowych, elastycznych i retikulanowych. Tutaj po prawej stronie widzimy tkankę tłuszczową. Ona pełni w organizmie wiele ważnych funkcji, funkcję termoizolacyjną, stanowi zapasy metaboliczne i chroni niektóre narządy przed urazami mechanicznymi, na przykład gałkę oczną czy nerki. A z lewej strony widzimy tkankę kostną. Tkankę kostną możemy podzielić na zbitą, która buduje trzon kości i są w niej magazynowane jony C A dwa plus i M G dwa plus, a także tkankę gąbczastą i ona buduje nasady kości, wypełnia <clears throat> ją szpik czerwony, który ma funkcję krwiotwórczą. I tkanka kostna jest bardzo aktywna metabolicznie w stosunku do większości tkanek, jest unerwiona i ukrwiona. Dojrzałe komórki kostne to osteocyty. Osteocyty wraz z wydzieloną substancją pozakomórkową to tak zwane blaszki kostne i one w tkance zbitej układają się w pierścienie, czyli w osteony. No i w centrum osteonów znajdują się tak zwane kanały Haversa. Są to podłużne, puste przestrzenie, w których znajdują się naczynia krwionośne lub nerwy. I tutaj widzimy tkankę chrzęstną po lewej stronie. Ona jest zbudowana z komórek, które nazywamy chondrocytami. One różnicują się na chondroblasty i chondroklasty. Chondroblasty to komórki chrzęstno-gubne, mają dużo lizosomów i rozkładają uszkodzone komórki chrzęstne. A chondroklasty to komórki chrzęstno, chrzęstnotwórcze. One intensywnie się dzielą i tworzą tkankę.
Tkankę chrzęstną możemy podzielić na trzy rodzaje. Na tkankę chrzęstną szklistą, która tworzy powierzchnie stawowe na kościach, sprężystą, która buduje chrząstki układu oddechowego, czyli krtań, tchawica, czy też małżowinę uszną, i włóknista tworzy ścięgna oraz połączenia żeber z mostkiem. I po prawej stronie mamy krew. To jest tkanka łączna, która jest w ruchu, zresztą tak jak limfa. Mamy płynną substancję międzykomórkową, składa się głównie z wody i zawartych w niej związków organicznych i nieorganicznych. W przypadku krwi jest to osocze. Znajdują się w nim takie komórki jak erytrocyty, czyli krwinki czerwone transportujące tlen z płuc do komórek, czy leukocyty, krwinki białe, które zwalczają ciała obce, bakterie, wirusy. I w osoczu mamy też fragmenty komórek, czyli trombocyty, płytki krwi, które uczestniczą w procesach krzepnięcia krwi. Czyli podsumowując, w organizmie człowieka mamy cztery rodzaje tkanek: nabłonkową, mięśniową, nerwową i łączną. Budowa tkanki jest przystosowana do pełnienia danej funkcji. Tkanka nabłonkowa pełni wiele funkcji: ochronną, wydzielniczą, zmysłową, rozrodczą. Tkanka mięśniowa może się kurczyć, dlatego odpowiada za ruch. Tkanki kostne i chrzęstne są rusztowaniem ciała. Tkanka nerwowa odbiera i przewodzi bodźce nerwowe, a tkanka łączna wypełnia przestrzenie pomiędzy innymi tkankami i ma bardzo różną budowę i funkcję w zależności od tego, gdzie się znajduje. I myślę, że to wszystko. Jeżeli o czymś zapomniałam, coś przekręciłam, <laughs> piszcie proszę w komentarzach. Jeżeli ten film Wam się podobał, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji i do usłyszenia. Cześć!